E A Sports F C dwadzieścia cztery, Cyberpunk dwadzieścia siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności, Starfield. To tylko trzy z najbardziej wyczekiwanych gier, które mają wyjść w tym miesiącu. Na tym się jednak nie kończy. Starfield. Trudno wymienić obecnie bardziej wyczekiwaną i hypowaną produkcję, a szczególnie wśród posiadaczy Xboxów. Odkąd Microsoft przejął Bethesdę, fani zielonych wyczekiwali dużej produkcji od twórców Skyrima czy Fallouta cztery, a obiecywanym produktem premium miała być właśnie ta kosmiczna przygoda. Trochę jednak musieliśmy poczekać, bo tytuł bardzo długo był w produkcji. A twórcy, po tym gdy już raz nie dotrzymali terminu wydania gry, bo ta miała pierwotnie ukazać się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, uparcie nie chcieli podawać nawet przybliżonej daty premiery. Dopiero w czerwcu dowiedzieliśmy się, że wyczekiwana gra ukaże się we wrześniu tego roku. Starfield przede wszystkim ma być produkcją ogromną oraz pełną szczegółów. Bethesda obiecuje kosmiczne doznanie na nieznaną dotąd skalę. Będziemy zwiedzać planety, podziwiać ich faunę i florę i z dużą dowolnością budować własne statki. Podczas zabawy użyjemy statków nie tylko do przemieszczania się, ale także do starć z wrogami. Walka będzie oczywiście możliwa również na lądzie, a twórcy przygotowali masę różnorodnej broni, która pozwoli nam dobrać uzbrojenie pod preferowany styl. Ja liczę jeszcze na ciekawą historię, która umili podbój kosmosu. N B A dwa K dwadzieścia cztery. Wrzesień jak co roku to także miesiąc premier kolejnych edycji gier sportowych. Dlatego w tym czasie będziemy mogli zagrać również w popularną produkcję o koszykówce. N B A dwa K dwadzieścia cztery będzie poświęcona tragicznie zmarłej legendzie koszykówki Kobe'emu Bryantowi. Okazuje się, że odsłona z numerem dwadzieścia cztery nie będzie wyjątkowa jedynie dzięki wzruszającemu hołdowi. Deweloperzy ujawnili, że ta edycja otrzyma długo oczekiwane wsparcie funkcji crossplay na platformach PlayStation pięć oraz Xbox Series X i S. Co więcej, N B A dwa K dwadzieścia cztery zaskoczy nas także trybem Pro Play. Ta technologia bezpośrednio przekształci materiał filmowy z N B A w autentyczną rozgrywkę w grze. To oznacza, że animacje i ruchy dostarczone przez Pro Play przyniosą przełomową autentyczność do rozgrywki na PlayStation pięć i Xbox Series X i S. Niestety nie wszystkie wieści są tak radosne. Twórcy zdecydowali się kontynuować nieprzyjemną tradycję i ponownie nie umożliwią posiadaczom komputerów osobistych doświadczenia jakości gry, którą oferują konsolom obecnej generacji. Zamiast tego gracze na P C otrzymają wersję opartą na starym sprzęcie Sony i Microsoftu P S cztery i Xbox One, co jest wiadomością nieco mniej optymistyczną.
Anonymous Code. Anonymous Code to przedstawiciel przygodówek visual novel, czyli gier skupiających się na statycznych scenach dialogowych. Jeśli jednak kogoś to nie odstrasza, to warto zerknąć w kierunku nowej gry studia pięć P B. Twórcy ci dostarczyli nam w poprzednich latach między innymi fantastyczną historię Steins Gate. O Anonymous Code tu i tam można przeczytać, że to kontynuacja wydanej w dwa tysiące siedemnastym roku gry Occultic Nine, ale tak naprawdę to też samodzielna historia i znajomość poprzedniej odsłony serii nie jest wymagana. Fabuła produkcji jest dość nietypowa i na pewno zachęcająca. Opowieść osadzono w przyszłości, a dokładnie w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym. W wyniku błędów systemów komputerowych doszło do wielkiego kataklizmu i gwałtownych trzęsień ziemi na całym świecie. Niestety sytuacja prawdopodobnie może się powtórzyć, więc aby móc temu zapobiec, ludzie tworzą symulację całej ziemi. Ma to pomóc pozyskać ważne dane. W tym wirtualnym świecie żyją ludzie, którzy z czasem zyskują własną świadomość i zaczynają podejrzewać, że żyją w symulacji. Brzmi co najmniej dobrze, co nie? Eternights. Kilka dni po Anonymous Code swoją premierę będzie miała kolejna animcowa produkcja. Tym razem nie będzie to już gra typu pokaz slajdów z dialogami, ale gra akcji, więc dostaniemy tu możliwość także walki i jak można zobaczyć na materiałach, ta będzie całkiem widowiskowa. W Eternights fabuła będzie już bardziej zbliżona do tego, co możemy spotkać w innych tytułach. W niedalekiej przyszłości świat jest bliski zagładzie, gdy w wyniku tajemniczego zjawiska ludzie zaczynają przemieniać się w bestie żądne mordu i władzy. Nasz bohater będzie oczywiście odporny. Twórcy oprócz przyjemnej walki reklamują grę mechaniką randkowania. Oprócz pojedynków z wrogami będziemy też musieli zmierzyć się z płcią piękną, co będzie trudniejsze. The Crew Motorfest. Ubisoft pozazdrościł Microsoftowi serii Horizon, więc postanowił przygotować swoją odpowiedź. Za The Crew Motorfest odpowiada należące do francuskiego giganta studio Ivory Tower, czyli twórcy dwóch odsłon z serii The Crew. Dlatego też można uznać The Crew Motorfest za spadkobiercę wspomnianej serii. W nowej produkcji Ubisoftu, jak w konkurencyjnej serii od Microsoftu, dostaniemy do dyspozycji otwarty świat, ale zamiast do gorącego Meksyku trafimy na równie upalną wyspę Oahu na Hawajach. Teren ma być naprawdę duży, choć mniejszy od obszaru U S A z The Crew dwa, a gracze będą mogli odwiedzić znane miejsca z tego regionu. Otrzymamy oczywiście bardzo arcade'owy system rozgrywki, więc nic nie będzie nam utrudniać bezstresowego gonienia na pełnym gazie przez malownicze krajobrazy. Mortal Kombat jeden.
Mortal Kombat to chyba najbardziej znana franczyza bijatyk na świecie. Świetnie przyjęta jedenastka jednak trochę uśpiła czujność Warner Bros. Games. Przez ponad cztery lata od premiery poprzedniej odsłony konkurencja nie spała. Niedawno dostaliśmy świetne Street Fighter sześć, było jeszcze naprawdę dobre The King of Fighters piętnaście, a za parę miesięcy otrzymamy fantastycznie zapowiadające się Tekken osiem. Mortal Kombat postanowił podjąć rękawice i otrzymaliśmy symboliczny restart serii, a przynajmniej tak można wywnioskować po numerkach. Po zapowiedziach wygląda to jednak na ewolucję. Dostaniemy na pewno nowszy silnik graficzny, w końcu odesłano na emeryturę wysłużony Unreal Engine trzy i w nowej odsłonie zobaczymy oprawę opartą na Unreal Engine cztery. Szkoda jednak, że nie na piątce, bo taki silnik ma posiadać Tekken osiem. Mimo to gra prezentuje się ciekawie, a fani mordobić na pewno znajdą tu coś dla siebie. Lies of P. Gry z gatunku Souls-like mają się nadal dobrze, ale gracze od dawna wyczekiwali produkcji, która klimatem dorówna Bloodborne od From Software. Coś takiego obiecuje nam właśnie Lies of P, mroczna interpretacja historii o Pinokio. Głównym bohaterem gry będzie tu bowiem ożywiona mechaniczna lalka. Akcja została osadzona w ponurej miejscowości Krat, która przypomina zachodnioeuropejskie realia z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Naszym głównym zadaniem w grze będzie odnalezienie tam nikogo innego jak Geppetto. Najciekawiej w produkcji od Round eight Studio zapowiada się mechanika kłamstw. Im częściej Pinokio będzie mówił nieprawdę, tym większy będzie miał nos, a nosem będzie mógł rozwalać wszystkich naokoło. A tak naprawdę nie. Tak naprawdę w wyniku kłamstw będzie stopniowo tracił moce lalki, bo zwyczajnie będzie mu bliżej do człowieka. Brzmi świetnie. Witchfire. Za Witchfire odpowiada polskie studio The Astronauts, założone między innymi przez Adriana Chmielarza, czyli człowieka odpowiedzialnego za sukces People Can Fly. Wcześniej twórcy wydali tylko jedną grę, Zaginięcie Ethana Cartera. Witchfire zostało zapowiedziane jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku, więc trochę musieliśmy poczekać, aby produkcję sprawdzić. We wrześniu będzie jednak w końcu okazja, a to za sprawą wczesnego dostępu na P C. Choć The Astronauts wcześniej dało nam grę przygodową, to teraz Polacy postawili na pierwszoosobowy shooter z magicznymi zaklęciami, który został osadzony w mrocznym fantasy. Główne skrzypce ma tu grać właśnie widowiskowa walka oraz bogaty wybór uzbrojenia. Brzmi ciekawie, tym bardziej, że gra ma stawiać na wysoki poziom trudności bez możliwości włączenia łatwiejszego trybu. Party Animals.
Party Animals to kolejna produkcja towarzyska, która posiada niezwykle pokraczną fizykę, przez co nie ma sobie równych podczas partyjek na domówkach. Graliście w Gang Beasts albo Totally Reliable Delivery? To tu będziecie się bawić równie dobrze. W Party Animals wcielimy się w zwierzaki o słodkim wyglądzie, które będą toczyć bratobójcze walki na śmierć i życie. No może nie aż tak brutalnie, gdyż trzeba tu będzie pokonać rywali, ale będzie to zabawa, która może jedynie wywoływać ból brzucha ze względu na nieustanny śmiech. Na spotkania ze znajomymi pozycja obowiązkowa. RIN: The Last Child. W RIN: The Last Child wcielamy się w tytułową Rin, która wyrusza w podróż mającą przywrócić porządek w mistycznym świecie. Historia Rin, jej rodzeństwa i ich twórcy została zainspirowana starożytnym mitem o Kronosie i jego konflikcie z dziećmi. Dotyka również wątku przemijania bogów. Mitologia stworzenia doskonale pasuje do mrocznej, baśniowej atmosfery Metroidvanii, pozbawionej śladów ludzi, ale pełnej magii. Ważnym motywem w grze jest konflikt między posłuszeństwem wobec władzy ojca, twórcy, a wolnością, wolną wolą i odpowiedzialnością za siebie i swoje decyzje. Szykuje się piękna i wielowymiarowa opowieść. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności. O Cyberpunku i jego burzliwej historii powstawania i długotrwałego łatania można by teraz pisać prace doktoranckie. C D Projekt Red dostał mocno po tyłku od fanów za stan, w jakim produkcja się ukazała, choć wiele osób w opozycji broniło gry ze względu na swoją opowieść, jaką przekazywała. Sam grę przechodziłem zaraz po premierze i mimo licznych bugów w grze bawiłem się wyśmienicie. Obecnie to jednak zupełnie inny tytuł, dopakowywana nową zawartością oraz połatana gdzie się dało. We wrześniu w końcu doświadczymy finału tego ogromnego przedsięwzięcia elektryzującego całą branżę gamingową. Sam Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem otrzyma ogromną aktualizację z numerkiem dwa zero, a za stówkę gracze będą mogli zaopatrzyć się w ogromny dodatek fabularny, który ma być większy niż rozszerzenie Krew i Wino do Wiedźmina trzy. Opowieść dodatku ma rozgrywać się w nowym obszarze Night City, Dogtown. Z nowości warto wspomnieć, że policja w grze zostanie wyposażona w bardziej zaawansowane S I, pozwalające jej dynamicznie reagować na działania graczy w oparciu o poziomy eskalacji, w tym rozstawiać blokady uliczne. Kierowanie pojazdami w grze również zostało rozszerzone o nową funkcję. Od teraz w grze będzie dostępna jazda bojowa. Gracze będą mogli strzelać w trakcie jazdy, korzystać z haków bojowych i ogólnie siać zniszczenie. Już nie mogę się doczekać, aby ponownie wsiągnąć w Cyberpunka na długie godziny. Gothic Classic. Pierwszy Gothic ukazuje się na Switchu w wersji klasycznej. Co tu więcej mówić? Bezimienny powraca.
Disney Speedstorm. Gry typu Kart Racer ukazują się już z każdego możliwego uniwersum. Najpopularniejsze oczywiście jest Mario Kart, ale był jeszcze Sonic Racing, czy dopiero co mogliśmy sprawdzić zaskakujące dobre Smurfy Kart. Tym razem pościgamy się postaciami znanych z animacji i filmów Disneya oraz Pixara. W Disney Speedstorm dostępne będą między innymi postacie kapitana Jacka Sparrowa, Mulan, Myszki Miki, Saleja czy Bestii. Co ciekawe, za produkcję odpowiadało studio Gameloft, czyli twórcy ciepło przyjętego Disney Dreamlight Valley. Jest więc szansa na równie dobry tytuł. E A Sports F C dwadzieścia cztery. Była FIFA, nie ma FIFA. Na szczęście E A mimo utracenia licencji na ikoniczną nazwę nie zawiesiło butów na kołku i kontynuuje wydawanie swojej niezwykle popularnej serii, teraz pod tytułem E A Sports F C. Nazwa może nie najlepsza, ale nie powinno mieć to wpływu na sprzedaż. Zwyczajnie gra od E A nie ma nadal godnej konkurencji, odkąd P S sam się pozamiatał, a zapowiadane jakiś czas temu U F L szybko raczej nie ujrzy światła dziennego. Fate Samurai Remnant. Seria Fate doczekała się już masy produkcji growych czy animowanych, a fani mogą liczyć w tym miesiącu na kolejne rozszerzenie franczyzy. W Fate Samurai Remnant kontynuujemy wojnę o święty Graal w okresie Edo w Japonii. Wcielając się w Yoriego, gracze będą eksplorować Edo i jego różnorodne atrakcje, takie jak przemierzanie ulic w towarzystwie rozmaitych sług, zakupy w tajemniczym sklepie Babilonia, czy zwiedzanie słynnych miejsc rozsianych po mapie. Nie wiem jak wy, ale ja jestem ciekaw, jak wypadnie przeniesienie miejsca wojny o Graala do realiów kraju kwitnącej wiśni sprzed otwarcia granic na świat.